Chodź, maluszku, pokażemy, co umiemy robić. Musisz złapać za rączki. Tak, jedną i drugą. Tutaj jest paluszek. Tak. I co teraz zrobisz? Ja nie robię nic. Podciągnąłem się i siedzę, tak? O, jak super. I co? Ja nie robię nic. A teraz? Siedzę sobie sam. Siedzę sobie sam. Nie za długo? Super chłopczyk. Chodź jeszcze raz. Złap mnie za paluszki. Tak. I drugi. Tutaj. O, wow! Jej, moje złotko! Moje złotko samo siedzi. Uważaj na główkę. Jej, bąbelku kochany. Au! A, co już wsadziłeś jeszcze tutaj, tak? Nie wsadzaj sobie śliniaczka. Co jeszcze potrafisz zrobić?